A nie zamknąłeś? Chyba pewnie
Pewnie jakiś bohater.
Kres Czerwona Armista
Może zdobył
Paweł Andrieje, Andr, Andri, Andriewicz. Andrzejewicz.
Andrzejewicz.
Paweł Andrzejewicz. No, pagibł i zginął przy oswobadzaniu.
O, no.
Ale jaki ma ten, czapeczkę elegancką. Powiem ci, <clears throat> nie bidul. Najpierw przyjechał jednym czołgiem, później drugim. Walka w plenerze. Właśnie, bo tu nie powiedziane zostało, ale to jest właśnie Dolina Śmierci, czyli Przełęcz Dukielska, gdzie w czterdziestym czwartym wojska R K K z, z Czechami próbowały dotrzeć do powstania słowackiego. Niestety Niemcy stawili tak zaciekły opór, że pomimo olbrzymich strat nie udało im się dotrzeć na czas i powstanie słowackie upadło. Notabene powstanie słowackie jest wielką świętością dla samych Słowaków. Prawie każde miasto ma ulicę powstania słowackiego. No. Pan coś by chciał dodać?
Bardzo się nauczyłem, bo nie wiedziałem, że jest takie powstanie. A teraz już wiem, tak jak powstańców śląskich jest u nas, nie?
Hmm. Nie, oni naprawdę mieli w czterdziestym czwartym i to mieli często sprzęt majstrowany własnoręcznie, a część zdobycznego. No a ten, tym to, ci to pogibili. Pan coś chciałby powiedzieć do tutaj, oprócz zajebiste?
To jest zajebiste. Chciałem się, chciałem się pochwalić pięknym zdjęciem, które zrobiłem.
No ślicznie. No to cóżko.
I chyba coś mnie użarło.
Pośladki. A taką wam ciekawostkę powiem, zobaczcie, tu są gąsienice. Oni kładli te gąsienice, myśląc, że yy, to doda ileś tam milimetrów, centymetrów pancerza, nie?
Mhm.
Ale to było bardziej psychologiczny aspekt niż rzeczywisty.
Mhm.
Bo przez gąsienicę to jak masełko przechodziło, a dopiero ten pancerz właściwy robił właściwą robotę.
Mhm.
No ale dla psychologicznych takich tych to...
Tamten też zresztą tak ma. A niektóre czołgi miały na burtach albo na wieży przyczepiane właśnie elementy gąsienic. No dobra. Aha. To mówiłem ja was, Jarząbek, yy, nauczyciel zerowej klasy, nie? No to tylko tyle chciałem.
Chociaż pierwszej, co?
Mówią na mnie Sub-Zero. Się śmieją dziady.
Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy psa. Przed nocą zdążymy, tylko zwyciężymy, a to ważna gra. Na niebie obłoki, po wsiach pełno bzów. Gdzież ten świat daleki, pełen dobrych snów? Powrócimy wierni, my czterej pancerni, Rudy i nasz pies.
Do góry, do góry! To musimy wjechać na taką wieżę
My czterej pancerni, powrócimy wierni po wiosenny mecz.
szczęśliwej konstrukcji, ale